Hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam do kolejnego vloga, tym razem z pięknej i słonecznej Marbelli. Mamy właśnie, wiecie co, wcześniej jest wpół do jedenastej, my idziemy z Tomkiem do sklepu na małe zakupy, natomiast to będzie około dwudziestu minut w jedną stronę, ponieważ tutaj w okolicy nie ma takich e, większych sklepów. E, są tylko, wiecie, restauracje, cukiernie, lodziarnie i tak dalej, natomiast tutaj brakuje troszeczkę mi takich właśnie piekarni. Więc my wyruszamy w tą właśnie podróż do sklepu, natomiast e, mój mąż dzisiaj wybrał się niestety do dentysty. Taka przykra sytuacja, zaczął go boleć mocno ząb, ale znalazł tutaj dentystę w mieście, który jest, jest to klinika niemiecka, więc tam mógł się spokojnie po niemiecku dogadać, ponieważ my hiszpańskiego w ogóle nie znamy, więc poszedł do takiej kliniki właśnie niemieckiej. Zaraz Wam jeszcze pokażę tutaj takie cudne widoki po drodze, bo tam będziemy szli kawałkiem właśnie wybrzeżem, więc to naprawdę Marbella jest bardzo ładna. Polecam wszystkim, natomiast to, to miasto nie jest najtańsze. Natomiast można znaleźć jakieś tam, wiecie, tańsze spanie i tak dalej. My śpimy, mamy apartament przy samym morzu, dosłownie minuta do, do wody. Yy, ogólnie w tej okolicy również są drogie apartamenty, ale myśmy mieli w sumie szczęście, nam się udało kupić dosyć tanio, bo zapłaciliśmy za tutaj w Marbelli za pięć nocek trzysta osiemdziesiąt euro, a normalnie obok na przykład kosztuje jedna noc y, taka kwota i jest to za trzy osoby. No dobrze, już teraz na razie nie będę przedłużała, nie będę gadała i pokażę Wam właśnie tą, to piękne miasto i nasze okolice. Zanim jeszcze ruszymy w, w to, do tego sklepu, chciałam Wam pokazać taki piękny park, który mamy właśnie przy samym domu, dosłownie trzy minuty. Bardzo ładny, tam są dużo zieleni, fontanna, piękne ławki, takie trochę jakby z ceramiki, więc zaraz to pokażę. Tutaj już byłam chyba za trzy razy w tym parku, bardzo mi się on spodobał. A wczoraj tutaj w ogóle była niedziela i tutaj był taki psi targ. Sprzedawali używane rzeczy, więc wczoraj dużo nie nagrywałam w tym parku, bo tam było masa ludzi. Ale dzisiaj może przy poniedziałku uda się coś więcej. No dobrze, moi drodzy, tutaj będzie ten piękny park. Ja już teraz się wyłączam z mówienia i po prostu chciałam to wszystko dzisiaj pokazać.
Chciałam pokazać teraz ten nasz piękny widok z pokoju, bo mówiłam w ostatnim haulu, że wam pokażę, natomiast nie dograłam tego kawałka, więc teraz pokazuję, tak to się prezentuje. Natomiast dzisiaj, wiecie co, jest e, trochę więcej chmur, bo wczoraj było takie wybitne słońce, chociaż jest bardzo ciepło, bo dzisiaj jest dwadzieścia siedem stopni. Więc mamy taki widok. E, my tu mamy wszędzie blisko, widać, plaża jest obok, e, te stare miasto też mamy tam dziesięć minut dosłownie. Tylko jak już wspomniałam, do takiego większego sklepu mamy trochę dalej, więc no to jest takie trochę upierdliwe. No dobrze, a teraz może pokażę Wam te zakupy, co teraz zrobiłam właśnie z Tomkiem. Więc teraz ta spożywka. Tutaj kupiliśmy trochę dzisiaj takich e, Bułek słodkich i pieczywa. Tu taka bułka, ona chyba jest wytrawna, ja nie wiem, z czym ona jest, ale jest bardzo dobra, ona euro sześćdziesiąt jedna sztuka. I teraz to coś będzie mi teraz trąbiło jeszcze. E, tutaj taka bułka czekoladowa osiemdziesiąt pięć i takie rogaliki, one są z takim kremem waniliowym bardzo dobre, to jest po, osiem, po pięćdziesiąt eurocentów. Tu Tomek taki jeszcze wziął rogaliki z czekoladą, one były za chyba dwa euro. I tu coś na wytrawnie chyba wziął i to było chyba też koło dwóch euro. Ciabata to euro czterdzieści cztery sztuki, ale jest bardzo dobra. Ta, ta niemiecka w ogóle do tego się nie, no nie porównuje, bo ta jest taka miękka, puszysta, dobra. Wziąłam dwie bagietki, jedna była po czterdzieści eurocentów, a druga była po euro. Teraz nie pamiętam, która była po ile, ale ogólnie takie bagietki tutaj są i bułki są dosyć tanie. Jeszcze wzięłam jedną wędlinę, ona tam chyba dwa dwadzieścia, bardzo dobra. I taki jeszcze ser wzięliśmy też kozi, on za dwa osiemdziesiąt chyba jeden. Tak jest nawet cena również, a czy tego nie wiem, czy to jest dobre, bo tego nie próbowaliśmy, tak właśnie chcieliśmy coś innego na próbę jeszcze kupić. Kawę rozpuszczalna trzy pięćdziesiąt, bo wiecie co, te kapsułki, co kupiłam, jednak nie pasują, są za duże, więc wyszło jak wyszło, musimy pić teraz kawę rozpuszczalną. Herbata truskawkowa euro czterdzieści pięć. I tutaj wziąłem taką jeszcze jedną inną ziołową za siedemdziesiąt pięć, bo tamta cytrynowa jest taka trochę słaba, chyba ta była jednak lepsza. Owoce jeszcze tutaj kupiłam, melon to dwa euro kosztowało, mandarynki dwa piętnaście kilogram i te pomidory wziąłam, bo były bardzo dobre. One, wiecie co, takie są nie mocno czerwone, ale one są bardzo słodkie. To było dwa euro za kilo. Tu sobie wziąłam sangrię, takie ala wino, bo ja lubię takie słodkie, to chyba dwa dwadzieścia. Syn sobie wziął taki jogurt za euro piętnaście do picia. Sok mandarynkowy dwa euro, chyba bez centa. Kiedyś właśnie kupowaliśmy latem tego soku bardzo dużo, bo był bardzo dobry. Tylko wtedy był to konzum. Zobaczymy, czy to też będzie dobre. Tu Tomek sobie wziął dwa napoje, jakąś fantę i kolę. Ja dwa Red Bulle, to było chyba, nie wiem, za euro trzydzieści. I tutaj taki wziął płyn do płukania, bo nie, nie tego nie mieliśmy. To było chyba za euro dwadzieścia, coś takiego mi się wydaje. I że kupiliśmy tam, tam jakieś perfumy i ja coś z kolorówki. Natomiast te rzeczy sobie y, zatrzymam, pokażę je i nagram taki po prostu zbiorczy, kupię coś jeszcze y, po prostu już zwracając do, y, do Niemiec, do domu. A teraz co, coś przekąsimy jeszcze, chyba coś właśnie, coś słodkie albo coś, zobaczymy. I chyba, no nie wiem, chyba ruszymy na plażę, zobaczymy jeszcze, co będziemy robić, czy idziemy zwiedzać, czy bardziej y, leżakować. Przyszłam do Was tak na chwilkę jeszcze pogadać. My chyba wybierzemy się jednak najpierw na spacer, a później pójdziemy na, na plażę, ponieważ wiecie co, my tak się w tej wodzie w sumie nie kąpiemy, tylko tak tu sobie leżymy i no wiecie, odpoczywamy w ogóle, bo woda jest dla nas za zimna. Ludzie się kąpią, natomiast my wolimy troszkę cieplejszą.
E, chociaż ja uważam, że w Calpe ta woda latem była również e, chłodna. E, bardzo ciepłą wodą jest woda w Chorwacji, natomiast no mi jest trochę za chłodno. Ja tak chodzę tak do, kos-, do kolan wejdę do tej wody po prostu. E, więc ja się właśnie przebrałam teraz w sukienkę, a teraz jeszcze chciałam pokazać dwie rzeczy kosmetyczne, póki właśnie mam chwilę czasu. E, jedna to będzie ta Isana, e, ta maseczka, to jest taka ta owocowa. Ym, powiem Wam, że z tej maski jestem średnio zadowolona. E, ogólnie wiecie, no ona, em, nawilżyła i tak dalej, natomiast mi się wydaje, że te, ta maska nie była aż tak nasączona jak te maseczki, e, z witaminą C, z Isany czy z Balea, czy ta kokosowa, więc ja do tego pewnie nie wrócę, bo to normalnie kosztuje euro pięćdziesiąt, a ja kupiłam to za euro. Za euro pięćdziesiąt bym tego w ogóle już więcej nie kupiła, chociaż myślę, że tego więcej nie kupię. Może jakiś inny rodzaj jeszcze, czy coś, ale do tej owocowej nie wrócę. Natomiast hitem tym takim na wyjeździe okazało się żel pod prysznic dla kury. E, to jest ten, co pokazywałam też w jakimś tam, jakimś tam, e, haulu właśnie z Aldiego. Ten żel jest bardzo fajny, dlatego że on po pierwsze jest gęsty, bardzo ładnie zapachnie. To jest taki zapach, bym powiedziała, kwiatowy. E, bardzo dobry jest ten żel, naprawdę nie spodziewałam się. Myślałam, że to będzie takie, wiecie, coś takie, no, taki zwykły żel. Natomiast on jest super, bo on jest bardzo gęsty, naprawdę nie spodziewałam się. I tam jeszcze był taki na półce żółty, coś z mandarynką, z pomarańczą, nie wiem. I ja tamten drugi też sobie na pewno jeszcze wypróbuję, e, jak ten po prostu wykończę, ale z tego jestem super zadowolona. Więc takie to dwie, dwie, e, dwie rzeczy właśnie kosmetyczne, które chciałam dzisiaj jeszcze omówić. E, no tak, a ja zaraz będę się właśnie jeszcze, znaczy zaraz ja, znaczy może jeszcze tam widzę, że śpi jeszcze, bo jeszcze chciałam dodać, on był u tego dentysty, e, tam, e, miał zrobiony rentgen, em, dostał leki i tak dalej. I się okazało, że on ten ząb ma jakiś taki głęboki stan zapalny i ten lekarz powiedział mu, że to leczenie może zacząć, natomiast jak on tutaj jest tylko chwilowo na urlopie, to byłoby lepiej, gdyby to zrobił u swojego dentysty. Em, i właśnie tak będzie musiał zrobić po powrocie. Natomiast teraz dostał antybiotyki, które powinny to załagodzić, więc mam nadzieję, że już będzie lepiej, że będzie po prostu bardziej, że tak powiem, e, żywy na tym wyjeździe. No bo wiadomo, no są to nic przyjemnego. A jeżeli chodzi o cenę, to za taką wizytę, czyli taką, wiecie, mm, z tym zdjęciem i tak dalej, zapłacił siedemdziesiąt euro. Więc nie wiem jak z leczeniem. Myślę, że takie leczenie tutaj zęba, nie wiem, może z trzysta, czterysta może by kosztowało. Ciężko powiedzieć, ale ta klinika prywatna, e, Paweł się oczywiście pytał, czy najpierw, e, m, można płacić kartą, jakby, mm, e, kartą niemiecką, znaczy w sensie, mm, kartą, y, zdrowotną, ponieważ, e, ja kiedyś jak byłam w Polsce z Tomkiem na urlopie, korzystałam właśnie, byliśmy w szpitalu z Tomkiem i tam, e, żadnego rachunku nie dostałam, natomiast, e, potem się s-, szpital się rozliczył, e, z niemiecką służbą zdrowia. Natomiast ta klinika, ona powiedziała, że nie uwzględnia żadnych kart zdrowotnych, to trzeba opłacić rachunek i po-, później ewentualnie taki rachunek jakby po prostu wyjaśnić już na miejscu ze swoją, e, służbą zdrowia. Więc tą, e, Rachunek Paweł opłacił i tak dalej. No my tam myślę, pewnie zapytamy w Niemczech o ten rachunek, czy zwrócą, czy nie. No na szczęście nie był to jakiś duży koszt, ale mam nadzieję, że po prostu będzie już z nim teraz lepiej. No dobrze, a ja już teraz powoli się będę zbierała i tam idę powoli chłopaków zgarniać, bo naprawdę szkoda pogody siedzieć w tym pokoju. No dobrze, no to widzimy się później. Dobrze, moi drodzy, my jednak zmieniliśmy plany i jednak idziemy na plażę poleżakować, a później na wieczór wybierzemy się na miasto troszkę pospacerować, a że się mam nadzieję, bo może znowu będziemy za bardzo zmęczeni. A teraz idziemy po prostu pokorzystać z tego słońca.